Witam, tu Aristejo. Tym razem zmierzymy się na terenach przynależnych bogom wody. Go! Tak. O, warto tu spojrzeć na to. Tym razem nie będziemy pozyskiwali żywność z drzewek owocowych, lecz to są takie, nie wiem, jakieś gąbki czy coś, owoce morza czy coś takiego, glony, o może tak bardziej. I po prostu możemy je tylko zbierać, one nie odrastają. Drewno nie ścinamy, tylko pozyskujemy po prostu podnosząc tutaj z ziemi. Tak. No to go. O, właśnie jest wytłumaczone. Oczywiście zaczynamy od rozbudowy chatki, która da nam dodatkowego robotnika. Ruszamy do tartaku, a ten niech zbiera drewno, aby mógł również to rozbudować, a jeszcze nie teraz. O, to usuńmy. Ok, rozbudowa. Będę miał trzeciego robotnika. Kamień mi jest potrzebny, żeby przejść na drugą stronę. Żywność jest potrzebna. Złoto. Kopalnia będzie tutaj to. Jeszcze dwa kamienie. Tu w razie czego jeszcze zapas. No i przechodzimy na drugą stronę. To jest... O, żywność nam tutaj zapewni. Okej. Aha, drewno potrzebne jest. Dobra, tutaj, tutaj. Big Farm. O, to jest ważniejsze, storehouse. Czyli magazyn. Klucz się przyda. Dzięki temu do kopalni się dostaniemy oraz... No, otwórz to. Złoto weźmiemy. O, buty mogłem iść najpierw. O. Idź po te buty. Aha! Pojawiła się taka gigantyczna ośmiornica. I po prostu musimy ją opędzić. Tak, to się przyda.
O! Warto będzie się udać po ten zegarek, tylko trzeba wpierw stworzyć drogę. Żywność. O, dobra. Mam żywność. Chociaż tu by można było... O, tędy obejść. Od drugiej strony nawet nie musiałem budować się przez to. O, muszę zebrać całą żywność, ponieważ w tej chwili jest to moja słaba strona. No, desek właściwie mam już mnóstwo, więc nie będę specjalnie po nie biegał. Oj, dużo... A nie, to jednak deski są niezbędne. Trzeba będzie przekupić go. Tu widzimy barbarzyńca. I to jest ta taka gwiazda, która pozwoli nam pierwszy quest zaliczyć. Taka morska rozgwiazda czy coś takiego. No czas jest całkiem niezły, a jak wiecie, staram się kończyć w tym eksperckim czasie. Dobra, teraz priorytet na złoto i jedzenie. Jest, dobra. W ogóle bez użycia tych butów tutaj sobie dałem radę. No i pięknie, misja zaliczona. Ekspert i... O, tutaj wykuwają. Jak wszystkie zaliczymy, to tu pojawi się taki pomnik jak tu, tylko oczywiście przedstawiający coś innego. Z tego co pamiętam, to będzie taka właśnie ośmiornica. Tak, dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się.